Witajcie na kanale Studio Opatów. Znajdujemy się przed hotelem Magnat, gdzie startuje właśnie wyścig PAPA Race Dynamit 3. Pan Zbigniew, tutaj jeden z organizatorów, jeden ze sponsorów, wytłumaczy nam mniej więcej, o co chodzi i proszę bardzo.
No, generalnie w takiej jeździe terenowej polega zabawa na tym, aby pokonać określony odcinek. W tym są odcinki na czas, które są punktowane oraz zdobywa się pieczątkę. Czyli po prostu podjeżdżasz na tyle blisko pojazdem, kładem, samochodem do miejsca, gdzie jest przybita pieczątka, że trzeba ją po prostu odbić i to jest jakby ślad i dowód na jej zdobycie. Suma czasów decyduje o kolejności potem w rywalizacji i oczywiście o nagrodach.
Rozumiem. Jedziecie nie tylko, aby jechać, rywalizować, zwyciężać. Podczas tego wyścigu zbieracie też na Amelkę, prawda?
Tak, zbieramy na Amelkę. No, idzie nam to tym łatwiej, że mamy znakomitego sponsora, który nas od lat wspiera. Jest to firma Terenowiec z Krakowa. Dzięki temu po prostu no, część pieniędzy, które by były potrzebne na nagrody, no mamy dzięki Teodorowi i jego firmie. No i jedziemy rzeczywiście dla Amelki. Wiemy, że kwota jest ogromna, ale no w tej sytuacji każdy grosz się liczy i co tylko zostanie z naszego rajdu, zostanie oczywiście przekazane na rzecz Amelki.
Rozumiem. Kilka pytań właśnie do sponsora. Panie Teodorze, czy mógłby pan powtórzyć nazwę firmy jako taka reklama?
Firma 4x4 Terenowiec. Jesteśmy właścicielem marki Kangaroo Winch, która jest producentem wyciągarek samochodowych i nie tylko kładowych, hydraulicznych do różnych pojazdów. Oprócz tego mamy też w ofercie pełną ofertę akcesoriów offroadowych, także tutaj miłośnicy offroadu mogą u nas naprawdę znaleźć wszystko.
Rozumiem. Czyli wiecie, gdzie macie robić zakupy.
Zapraszamy.
Rozumiem. No cóż, Łukaszu, kilka słów od ciebie.
No słuchajcie, no jedziemy, tak, no jedziemy pomagać, tutaj Zbyszek wszystko powiedział, także walczymy, zbieramy pieniążki dla Amelki i życzymy wszystkim dobrej zabawy.
Zaskoczony troszkę. Tak jest.
Bardzo dobre.
Bardzo dobre.
Tak więc, jak widzicie, pomimo warunków pogodowych dosyć wymagających, tutaj nastroje bojowe są na najwyższym poziomie. Tak więc jeszcze chcielibyśmy życzyć Amelce i jej rodzicom dużo siły, dużo wytrwałości, bo to olbrzymia walka i ciężka walka. Ale myślę, że z takimi przyjaciółmi to każda walka jest dużo lżejsza. Dziękuję panowie za wasze wielkie serca. Życzę miłej zabawy. Gaz do dechy.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Dobra, bierzemy.